Cześć moi drodzy, witam Was serdecznie na kanale W F P C. Zapraszam Was dzisiaj na recenzję produktu, którego mega, mega dawno nie było na kanale, bo ja absolutnie nie jestem recenzentem smartfonów, a właśnie taki dzisiaj Wam zaprezentuję. No i myślę, że chyba prezentacją można to najlepiej nazwać. To jest nasz nowy smartfon tutaj firmowy Ulefone Power Armor czternaście, nie wersja Pro, bo jest jeszcze dostępna wersja Pro, o tym będę mówił w późniejszym terminie. A ten smartfon do testów dostarczył sklep hekka. To jest stosunkowo nowy sklep, gdzie możecie ten smartfon kupić w bardzo atrakcyjnej cenie sześćset około pięćdziesięciu złotych plus ewentualne cło. Ten smartfon można kupić również w Polsce, natomiast ta cena oscyluje wtedy już w granicach około tysiąca stu złotych, więc sklep nowy, powstały w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, ale założony przez chińską korporację, bo to jest chiński sklep. Myślę, że jest jak najbardziej atrakcyjna. A co oferuje sam smartfon? No to oczywiście po krótkim intro zapraszam. Zanim zacznę opowiadać o samym smartfonie, co jest w opakowaniu poza urządzeniem, jest ten sznureczek, który musicie sobie przewlec przez obudowę, bo on jest do obudowy, to nie jest żadne etui. Mamy ładowarkę z przewodem U S B C, ładowarka osiemnastowatowa, ale sam Power Armor czternaście wspiera również ładowanie bezprzewodowe, ładowanie indukcyjne, jednak już o mniejszej mocy, bo piętnastu watów. Przy baterii dziesięć tysięcy miliamperogodzin jedna i druga moc gwarantuje Wam, że musicie poświęcić kilka dobrych godzin na naładowanie urządzenia do pełna. To jest zdecydowany minus, ale sama bateria trzyma rewelacyjnie, o tym jeszcze za chwilę będzie i do tego na pewno wrócę. Poza tym w opakowaniu mamy zupełnie zbędny, moim zdaniem, klucz do wyciągania tacki SIM. Zbędny, bo tam można bez problemu sobie paznokciem tą tackę wysunąć. I dodatkowe szkło, tutaj jest w środku zabezpieczające szkło ochronne na wyświetlacz, dodatkowe, ponieważ również fabrycznie takie szkło jest już naklejone. Ja nie jestem typowym testerem smartfonów, w zasadzie wcale nie jestem testerem smartfonów. Macie kanały takie jak na przykład czy to Robert Nawrowski, czy inne, które typowo te urządzenia testują. To jest nasz telefon w serwisie, do tego był używany i o tym Wam mogę poopowiadać. Po pierwsze złącza. Są tutaj złącza zarówno do, w razie czego, słuchawek, gdyby trzeba było sobie podłączyć jakiś zestaw, czy również przewodowe ładowanie to U S B C, które można wykorzystać też do innych rzeczy, na przykład podłączyć chociażby kamerę termowizyjną, z której w serwisie korzystamy, więc jak najbardziej taka możliwość jest. Kolejna kwestia to dedykowany przycisk. To jest przycisk push to talk. Można z tego korzystać, mam to zalogowane, ale przez ile? Miesiąc czasu, jak z telefonu korzystamy, Ani razu się nikt nie odezwał, więc w sumie dla mnie to jest chyba w tej chwili martwa w ogóle funkcja, ale oprócz tego można przypisać tu inne funkcje do tego przycisku na pojedyncze wciśnięcie i podwójne wciśnięcie. My, jak widzicie, mamy włączone tutaj ustawione włączenie aparatu, bo z takiego aparatu w telefonie też czasami doraźnie w serwisie po prostu korzystamy. Na krawędzi prawej są przyciski do zgłaśniania. Jak w zasadzie raz to jest ustawione, tak tego nie ruszamy, bo nam to jest do niczego niepotrzebne. No i przycisk wybudzania ekranu, w który dodatkowo wbudowany jest czytnik linii papilarnych i nie mam zielonego pojęcia, jak działa, bo nawet go nie konfigurowaliśmy. Jest to nam również w serwisie totalnie niepotrzebne. Sam smartfon posiada przeciętnej, bardzo przeciętnej jakości głośnik mono, tu nie ma żadnych głośników stereo i też mamy to gdzieś, bo po prostu z tego nie korzystamy. Często jednak korzystamy z aparatu w smartfonie, chociażby do tego, żeby na chwilę nagrać szybko film, czy zrobić zdjęcie komputera, podesłać klientowi, czy potem pokazać mu na miejscu. I niestety, ale aparat ma jeszcze gorszy niż na przykład moja Motorola G trzydzieści, która i tak ma kiepski, niby dwadzieścia megapikseli, ale zdjęcia są mało szczegółowe, zaszumione, kolory jakieś niewyraźne. Jest po prostu źle. Nie można tego powiedzieć o aparacie, a właściwie o obiektywie makro, bo jest również dedykowany obiektyw do zdjęć makro i tu muszę przyznać, że on robi robotę, bo jak chcemy na przykład z bliska udokumentować jakieś zalanie, nawet nie muszę w tej chwili mikroskopu włączać, bo to robi robotę i za to na pewno plus. Specyfikacja techniczna. No nawet dla mnie, dla laika wydaje się ona być słaba, bo to jest tylko cztery giga ramu, tylko sześćdziesiąt cztery gigabajty wbudowanej pamięci, przeciętnej jakości procesor. Efekt jest taki, że smartfon po prostu muli. Włączenie czegokolwiek, nawet zwykłego Instagrama, trwa dość długo, więc na pewno nie byłby to smartfon do mojego codziennego użytku. Mimo że tutaj jest tylko raptem kilka aplikacji zainstalowanych, on potrafi przymulać nawet na samym pulpicie. Sam wyświetlacz, sam ekran jest dobrej jakości, kolory są ok, kąty widzenia są ok, do tego nie mam żadnych uwag i do pracy w serwisie, do takiego zwykłego użytkowego smartfona u nas tutaj w zupełności to wystarczy. Kwestia baterii. I tutaj Państwo drodzy, panie i panowie, czapki z głów. Bateria dziesięć tysięcy miliamperogodzin robi robotę. Strzelajcie, piszcie w komentarzach, jak myślicie, ile nam tutaj w pracy jako taki ten telefon użytkowy, z którego korzystam ja, Paweł, Piotrek, na który dzwonią klienci, wysyłają es em esy, gdzieś tam nagrywamy, czasami korzystamy z latarki. Ile ta bateria dni potrafi wytrzymać? Od razu podpowiem, więcej niż tydzień. Śmiało, komentarze są wasze, wiecie, że ja je czytam, wiecie, że odpisuję, więc jestem ciekawy, dam wam chwilę, napiszcie.
Nie będę Was dłużej trzymał w niepewności. dwadzieścia jeden dni, kurde, to jest po prostu potwór. Mało tego, ja tu jeszcze specjalnie zainstalowałem Instagrama, przeglądałem czasami Instagrama, mimo że ten aparat się do niczego nie nadaje. Nie jestem w stanie nim nagrywać Wam rolek na przykład na Instagram czy zdjęć zrobić, bo są za słabej jakości. Korzystałem z niego przede wszystkim po to, żeby go dodatkowo obciążyć. To jest, słuchajcie, kosmiczny wynik. Przy takim normalnym użytkowaniu, gdzie jeszcze go nie będę teraz w tej chwili dodatkowo obciążał, podejrzewam, że granica dwudziestu pięciu dni bez problemu pęknie. No jest po prostu rewelacja. Pod względem baterii my możemy zapomnieć o ładowaniu tego smartfona raz na miesiąc, raz na tam te dwadzieścia kilka dni go się podłączy i to wszystko, co więcej, można go położyć na cokolwiek, co indukcyjnie go naładuje. Na weekend, jak mamy serwis zamknięty i przez weekend indukcyjnie tymi piętnastoma watami też się naładuje, więc za to ogromny, największy chyba plus dla tego smartfona. Mówię chyba, bo no muszę przyznać, że jego odporność na jakiekolwiek upadki, zamoczenia, no też jest imponująca. Na certyfikat ja się nie znam. Mogę Wam przeczytać, że mamy tutaj I P sześćdziesiąt dziewięć K, I P sześćdziesiąt osiem Proof. Z tego co pamiętam ze strony producenta, to on może bodajże przez chyba nawet godzinę leżeć w wodzie o głębokości półtora metra. To jest wynik imponujący i faktycznie na przykład zanurzenie w, myjtre, w myjce ultradźwiękowej, język mi się plącze, nie robi na nim żadnego wrażenia. Jak przyszło do testów takich, wiecie, uderzeniowych to ciężko nazwać, ale spadkowych, to ja się autentycznie bałem o podłogę, nie o ten telefon. On jest bardzo duży, on jest bardzo ciężki. Specyfikację sobie sprawdzicie na przykład na stronie sklepu, więc nie będę Wam tu tego przytaczał, bo nie ma to najmniejszego sensu. Ja się automatycznie bałem, że on prędzej w tej naszej podłodze zrobi dziurę, niż jemu się coś stanie. Natomiast testów, y, takich uderzeniowych, spadkowych na betonie nie robiłem, czy na innych powierzchniach, no bo nie czarujmy się, ale od dzisiaj wiadomo, że w tym jest więcej szczęścia niż, y, tak naprawdę samej odporności, bo choćby nie wiem jaki ekran był odporny, jeżeli spadnie nam pechowo na wyświetlacz jakąś tam krawędzią schoda czy czegokolwiek, to on i tak się zbije, więc tu dużo zależy po prostu od waszego szczęścia. Podsumowując, ten telefon zostanie tutaj. On tutaj zostanie, Chińczyk go przekazał do testu. Od razu mówię, to nie jest telefon bez wad, absolutnie nie. Na co dzień bym go na pewno nie używał, bo przede wszystkim jest bardzo słaby wydajnościowo i po drugie ma bardzo słaby aparat. Ale u nas w serwisie sprawdzi się idealnie i myślę, że osobom, które oczekują przede wszystkim wytrzymałości, bardzo długiej pracy na baterii, ten smartfon również może przypaść do gustu i również będą nim zainteresowani, bo on robi wrażenie po prostu telefonu pancernego. To jest pierwsze tego typu urządzenie, nie, przepraszam, drugie, bo już kiedyś miałem podobne okazję testować, E, takie tak zwane, powiedzmy sobie, wszystko odporne i muszę przyznać, że no robi kurde robotę. Ale dostępna jest również wersja Pro Power Armor czternaście, która ma mocniejszy procesor, ma lepszy aparat, ma większą ilość RAMu, ma większą ilość pamięci wbudowanej i gdybym chciał go używać jako mojego podstawowego telefonu, nie tylko tutaj w serwisie, to raczej skłaniałbym się ku temu mocniejszemu e, modelowi, bo budowa jest identyczna, czyli będzie tak samo wytrzymały, może troszeczkę krócej działać na baterii z uwagi na lepsze parametry, natomiast no to trzeba by było sprawdzić, nie wiem, może któryś z tych kanałów smartfonowych zrobi test czegoś takiego, bo trzeba przyznać, że urządzenie ma ogromny potencjał. U nas w serwisie się sprawdza, u nas w serwisie wystarczy. Sam sklep hekka, no muszę przyznać, że cenę ma bezkonkurencyjną, no sześćset pięćdziesiąt złotych kontra ponad tysiąc złotych u nas w polskich sklepach to jest różnica. Co więcej, dodatkowo z kodem Wave P C dziesięć w sklepie hekka macie dodatkowo dziesięć dolarów rabatu przy zamówieniu powyżej trzydziestu dolarów, więc myślę, że to jest całkiem nieźle. No i ode mnie to by było na tyle. Jak macie jakieś pytania do tego smartfona, to dajcie znać w komentarzach, jak chcecie, żebym coś jeszcze sprawdził, bo on tutaj u nas zostanie jako no, taki smartfon naprawdę wszystko odporny, to tu się sprawdzi w serwisie. A wydajności jakiejś specjalnej nie potrzebujemy, więc w razie czego będę go miał pod ręką i mogę Wam jeszcze coś dopowiedzieć na jego temat. Więc czekam na Wasze wrażenia z tego czasu na baterii, pracy czasu, pracu, czasu, no, z tego czasu pracy na baterii i z jego odporności, bo to robi wrażenie. Ode mnie na tyle. Dzięki za uwagę. No i tyle, mimo że taka recenzja laicka smartfonu, mam nadzieję, że jednak się podobała. Widzimy się w następnych filmach. Dzięki za uwagę, cześć, hej, trzymajcie się. A ja idę się dalej bawić Ulefonem.